Znajdź podczas biegu Wi-Fi, świątynię chińską, świątynię grecką i znak na autostradzie. No dobra.
Więc zaczynamy od znalezienia symbolu Wi-Fi i na początku pomyślałem, że najłatwiej byłoby znaleźć to w restauracji, ale przebiegając obok każdej z nich nie było nigdzie narysowanego symbolu tego, aż do momentu, w którym dobiegłem do K F A i tam akurat było to na drzwiach. No i teraz przyszła pora na tą teoretycznie cięższą część tego biegu, czyli azjatyckie i greckie świątynie. Oj, ktoś w tym komentarzu naprawdę mocno poleciał i ten komentarz miał w ogóle siedem tysięcy polubień. Dajcie znać, co chcecie, żeby zrobić jako następne i najbardziej lajkowany komentarz wybiorę. A teraz po około dwóch kilometrach biegu znalazłem taki chiński ogród, który bardzo przypominał mi tę emotkę. I przyszła pora, żeby znaleźć architekturę grecką. I to też nie okazało się być problemem, bo było dosłownie w tym samym parku, czyli mamy świątynię grecką. Czas na ostatnią rzecz. I szczerze myślałem, że taki duży zielony znak nad drogą będzie łatwiejszy do znalezienia, ale to okazało się być najtrudniejszą rzeczą w tym całym filmie. No i żeby to znaleźć, to na początku pomyślałem o jakiejś autostradzie, więc pobiegłem w stronę Wisłostrady i po około trzech i pół kilometra w końcu znalazłem taki znak.
No i mamy to, piszcie swoje propozycje w komentarzach.